No i witam serdecznie. Dzisiaj chodzimy w tamte rejony. Czekam jeszcze na resztę. Zaraz dojadą chłopcy i zobaczymy. A tam jest dzwonnica. O, chwila, chwila. Tam jest dzwonnica, więc komu dzwony biją, temu w las. No, to lecimy. Widzimy się w lesie. Pozdrowienia. No to nic, wskoczyliśmy do lasu. On zaraz przyjdzie. Gdzie on to jest? Nie ma go. No ale zaraz będzie. To my lecimy do przodu. Okolice takie. Na razie tu jest śmietnik, więc nie ma co kopać. Więc zobaczymy. No, to lecimy tam. I widzimy się przy pierwszym dołku. A pierwszy wpadł, nie wiem co to za gorzoła, ale Janów. O. Pasuje, chwila, o, pasuje, dobra, to lecimy dalej. Normalnie fant dnia. Też fant dnia, patrz.
Co? O kurde, ty, niedziela, na niedzielę będzie drożowo.
A to stalową, nierdzewka. Nie ma oznaczeń ani nic.
Kościoła zatem tego wali.
Co?
Kościoła przeciwko parafii.
No, z parafii ktoś podpożyczył. Nie no, nierdzewka, bądźmy szczerzy. <laughs> Ale abyś wyczyścił, to jak nówka. O, moja morda w niej widać. Dobra, lecimy dalej. A tu na wierzchu widać Na wierzchu, wiesz? pięć groszy. Współczesne. No ale bije na, ze na zero. Bych tego nie wziął, wiesz, bo złom. No ale jest. I niestety wpadł tyskie. To już tak jest, że można chodzić nawet tydzień dziennie i nic się nie znajdzie. A pójdzie się raz i się będzie cały czas kopać. No dlatego tak to wygląda z materiałem filmowymi. Albo też leje, albo nie leje, albo fanty w ogóle nie wychodzą. No nic, to lecimy do przodu dalej. I znów nawet wybrane. Tu kopnięte, podniesione do góry, a tu wyskakuje. Co? Znów pięć groszy. Współczesne, współczesne. Ale dwie monetki na razie wpadły. Jedna na oko prawie. To lecimy dalej. No a grzybów nie ma, bo nie patrzę za grzybami, tylko za fantami. No i co to wchodzi? O, złoto meneli. Pultap wpadł. To lady, lecimy dalej. Się ciemno zrobiło. No tu wpada kawałek ołowiu. Taki oto. No ale strasznie się ciemno zrobiło, dlatego tak to wygląda. Tam jest staw. Dobra, lecimy dalej. Dosłownie przeryłem to jak dzik. Deszcz zaczyna padać. Co nam tu wpada? dziesięć złotych. P R L, a dokładnie pan Kopernik. Ale monetka jest. To lecimy dalej, a jak widzicie, zaczyna deszcz padać. I to jest takie chodzenie. Jak się rozleje, to będzie trzeba jutro kończyć. No ale nic, na razie idziemy do przodu. I jeszcze dwa złote wpadło w tej dziurze. Koper... Ty, kurde, nie Kopernik, ino Prus i dwa złote P R L. O. No, jakoś moneta jest, nie? Dobra, lecimy. A mnie obserw obserwuje mnie. Koniec chwila, tam o. A tu jeszcze złotek wleciał. Tu, tu. Mhm.
Samolot leci. A tu mamy z zamka ozdoba, rakietka. No trudno, żeby tu nie było takiego czegoś. A tu boisko. W środku lasu. To.
Takie śmieci robisz.
No bo tu śmietniki to.
Na live jesteś?
No, na live'ie. Nagrywam, a nie na live'ie.
Na live.
No. Wszyscy się przeciepli na polanka.
Sesja wychodzi.
No.
Bo boisko kiedyś grali, nie?
Ja, a mi w pod grosz. Grosz do grosza i będzie to na wągla. <laughs>
Ale tu dużo materiału spadło, nie? Tego tego i...
A tu kopiemy dali na tym polu i pięć groszy wpadło. Więc będziemy latać po tym polu. No i deszcz leje. Raz leje, raz nie leje. I tak to jest. A tu dołeczek i wpadło dziesięć groszy. P R L.
Wejście nazywa na tą teraz.
No. <laughs> Gęsi. Questy, gęsi i tak dalej. To lecimy dalej. I kawałek łyżeczki wpada. Też P R L. Więc na razie z ciekawych fantów to monetki współczesne i P R L, a tak to nic.
Prezes coś mo.
I D czterdzieści pokazuje, typowo jak na placu zabaw. Choćby pięć złotych, ale w lesie żeby było. Patrz. No ja, pięć złotych, zobacz. O kurde, zobacz jaka piątka.
Na piwo. To jeszcze ile brakuje do tony węgla. <laughs>
Oj, sporo. Na tonę węgla, na drzewo, na prąd.
No się łazić rok i zbierać.
No. Będę miał jak przekroczę dwa tysiące.
Ale jest. <laughs>
To na pięć kilowatów starczy piątka.
No. To coś wypadło. Na razie współczesne takie, ale no. No ale więcej tu się nic nie spodziewam, wiesz?
No.
Zobaczymy zresztą. No ale jak, wiesz, zawsze jak wypadło jedna, to wypadło drugo, nie?
No jest droga monetka.
Co, pięćdziesiąt groszy?
I to z jednej dziury, bo to wiesz.
No.
To jest pięćdziesiąt groszy tak strzeliłeś, no też współczesne.
No.
No. Jest na pół, pół tego.
O, to pięć piątka to na piwo jest. O, umie tyskie. No ale to jak żeś tam dropnął pięć złotych, reszta to też coś będzie, nie? O. Moż passa, to trzeba nagrać.
Posypało się ponoć grubo, nie? No to jest sprzęt, kurde. No, to ja, to ja bym wszystkie już znalazł, że tu nie siedział. Następna monetka.
Co?
Jeden grosz.
E, grosz do grosza.
To, to, to chyba był od mojej byłej baby chłop tutaj, wiesz?
<laughs>
Tak mi się wydaje. Musiał pogubić. No i dalej szukamy, nie? Tutaj jest rozpierdol się robi.
No, ty masz tu ten fajny patent, o, <laughs> z tą śrubą. <laughs>
No, ja tutaj sobie wieszam zawsze ten polar, na jak łopata stoi. Tak mi ciepło jest, no.
Ta, takiego patentu już jak nie rozwiązał, nie?
No. <laughs> Skrzynka.
My tam beblomy, a on tu coś znalazł. A to z amunicji chyba nie będzie. A tak wygląda, jakby była. A nie będzie to wiadro jakieś, nie skrzynka. No to musisz kopać.
No to dziwne, takie pozaginane.
Ale za płytko tu jest, ale tu było też ta rzeczka płynęła, nie?
No.
A to depozyt. Yeah. <laughs>
Pierwszy w życiu tu.
No.
Z gruby ty!
Patrzcie, jaki cwany. Znalazł skrzynka z węglem. Pa, na serio, depozyt węgla znalazł.
No.
<laughs> Ty, to ty w dzisiejszych czasach to ty te...
Jasny gwint.
To nie ma śmieszne.
No ty stary, no to kurde. Trzeba kopać, nie? Będę kopać zaraz.
No kopaj to. Jak tam będzie tona, no to my się ustawili do końca życia. <laughs> Ale wągla to bych się nie spodziewał w skrzynce. A może ktoś przewidział, wiesz?
Przy, przyszłość, nie?
Przyszłość i się schował wągel. I żubr wpada. I powoli Josio dojada aut. Co? Grzyba mo, to idź mu, daj mu go. <laughs> Grzyba znalazł.
A masz torba, to se brać. Jak spotkamy grzybiarza, to mu dasz najwyżej, albo mu do, do życia wsadzi.
No, więc widzieliście, trochę pochodzone, pośmiane się. Pogoda wyszła już pod koniec kopania, zresztą widać. No i padło monetki P R L współczesne. No i nic więcej, ale z góry wiedzieliśmy, że te tereny nie oblegają by jakieś fanty wojenne czy cokolwiek, więc to by było chyba na tyle. Wypad znów planuję jutro, ale też okaże się, jaka pogoda, bo nie wiadomo. Więc dziękuję za oglądanie i zapraszam do następnego razu. Pozdrowienia.